Siema, z tej strony Oski Boski i dzisiaj wam pokażę szybko mój skład w Ultimate Team i w ogóle mój klub. Przepraszam za mojego psa, ale dostał jakieś wścieklizny. Dobrze, skład mam taki. Znaczy nie patrzcie na te wszystkie kontuzje. Mamy Palacio i Icardiego, Kieszka, tutaj mamy o, tutaj mamy o. Tutaj nie mam czasu im podawać, Wilshere jest. Teraz wam pokażę mój klub. I mamy Sancheza, Palacio, Icardi, Biglia, Kieszę. Jeśli znacie jeszcze jakichś fajnych piłkarzy, którzy są tani, to piszcie w komentarzach. Jeszcze jak już jesteśmy, może oglądniemy, jakie są paczki. Są paczki promocyjne za 100K. To czyli fajne paczki weszły. No i tak. Tutaj już wam mogę pokazać, że mój klub już wszystkie zadania menadżera zrobione. A może jeszcze, a jak już jesteście, to może wam zobaczymy drużynę tygodnia, pokażę wam, jeśli ktoś nie ma FIFA. No. Widzicie, tu mam 3. Skład mam też dobry. A może użyjemy jakiegoś gotowego składu koncepcyjnego. A za niedługo będzie draft ślepy. Ślepy draft. Tutaj damy SO mam. Go. Brakuje nam jakiegoś dobrego LP. Oczywiście, że ten pod i jakiegoś LO. Zrobię to śmiesznie. Damy może Negredo? Nie, no żartuję. Casillas. Coś mi. To się z wami żegnam. To cześć.